Termodynamika, gazy. Znajdź sprawność cyklu gazu doskonałego przedstawionego na wykresie poniżej. Znane są stała gazowa R oraz ciepła molowe gazu Cp i Cv. Mamy trzy przemiany tworzące obieg zamknięty. 0,1 przemiana izochoryczna przy stałej objętości, 1,2 przemiana izobaryczna przy stałym ciśnieniu i przemiana 2,0 powrót do stanu początkowego, w której to przemianie zmieniają się zarówno ciśnienie, jak i objętość wprost proporcjonalnie. Mamy znaleźć sprawność cyklu. Sprawność cyklu znajdziemy po wypisaniu danych. Eta równa się stosunek pracy użytecznej, jaką otrzymujemy z silnika, do ciepła pobranego przez silnik. Praca użyteczna jest to różnica prac wykonanych przez gaz i włożonych z powrotem w tenże gaz. Praca jest wykonywana przez gaz na drodze 1,2, a wkładana przez otoczenie w gaz na drodze 2,1. Na drodze 0,1 przemiana izochoryczna, gaz ani otoczenie nie wykonują pracy. Delta V jest równe 0, a jak pamiętamy, praca W równa się P delta V, praca wykonana przez gaz. W naszym przypadku, więc jeśli rozpatrzymy pracę wykonaną przez gaz, to pole prostokąta dużego, a praca włożona przez gaz jest to pole tej figury, która jest po prostu trapezem. W efekcie praca użyteczna, którą można wykorzystać, liczbowo jest równa na wykresie zależności ciśnienia od objętości polu tego trójkąta. Pole tego trójkąta no to 1/2 wysokości razy podstawa, czyli 3P0 minus P0, 3V0 minus V0. No jak podejmujemy nawiasy, to otrzymujemy 2P0 V0. A ciepło pobrane. Ciepło pobrane zostaje w przemianie 0,1 oraz 1,2, bowiem w przemianie 2,0 ciepło jest oddawane. Układ wraca do stanu początkowego. Na drogach 0,1 i 1,2 gaz musiał pobierać ciepło, bowiem rosło ciśnienie, a potem rosła objętość. Tu ciśnienie, objętość maleje, gaz ciepło oddaje. Więc ciepło pobrane jest w tych dwóch przemianach Ciepło to przedstawiamy iloczynem ilości moli gazu razy ciepło molowe przy stałej objętości na odcinku 0,1 i razy przyrost temperatury T1 minus T0. Na odcinku 1,2 mamy liczbę moli razy ciepło molowe przy stałym ciśnieniu, bo przemiana izobaryczna, i razy T2 minus T1. A następnie piszemy 3 razy równanie Clapeyrona. Równanie Clapeyrona, które opisuje stan gazu w danym momencie, w danym punkcie tego wykresu. A więc P0 V0 równa się nRT0. Analogicznie dla punktu pierwszego 3P0 razy V0 równa się nRT1. I dla punktu drugiego mamy 3P0 razy 3V0 równa się nRT2. Możemy od razu skorzystać z pierwszego równania Clapeyrona i zamiast 2P0V0 wstawić nRT0. R znamy, nie znamy N i nie znamy T0, ale zaraz okaże się, że możemy tę trudność pokonać. Dwa pierwsze równania dzielimy stronami przez siebie, równania Clapeyrona. I zobacz, co się upraszcza. Z lewej strony P0 V0 upraszcza się, a z prawej strony NR. Otrzymujemy taką proporcję, z której znajdujemy T1, że temperatura w punkcie T1 gazu jest 3 razy większa niż temperatura początkowa gazu w punkcie 0. To samo robimy z drugim i z trzecim równaniem Clapeyrona. Dzielimy je stronami, otrzymujemy taką proporcję, którą możemy przekształcić, wstawiając T1 w to miejsce jako 3T0 i wyznaczając z tej proporcji T2. Jeśli mamy T1 i T2, to wstawiamy je tu i zobacz, co będzie. W pierwszym nawiasie T1 3T0 minus T0 będzie 2T0, a tu 2T0, czyli 9T0 minus T1 minus 3T0 będzie 6T0. Więc piszemy to, co powiedziałem. I z tych tutaj, z tej części równania możemy wyciągnąć przed nawias N 2T0. W nawiasie zostaje CV plus 3CP.
To teraz, skoro mamy za pomocą tych samych wielkości wyznaczoną pracę użyteczną i ciepło pobrane, to te dwie wielkości wstawiamy do wzoru na sprawność silnika. Otrzymujemy taką zależność. Zobacz, co się upraszcza. Upraszcza się 2n, T0 zostaje R dzielone przez CV plus 3CP.